Witam serdecznie na kanale IWI Tarot osoby spod znaku Koziorożca. <laughs> Witajcie kochani, Iwi się kłania. To czytanko jest dla Was na miesiąc sierpień 2022 roku. Oczywiście jest to czytanie ogólne i nie będziesz je jakby do siebie, nie przemówi do Ciebie to czytanie, jeżeli nie będzie rezonowało. Po prostu, jeżeli jesteś ciekaw swojej historii, może chcesz odpowiedzi na swoje pytania, zapraszam do mnie na e-mail, który jest pod filmem. I oczywiście bardzo dziękuję za to, że jesteście, że piszecie do mnie. W końcu jest coraz więcej komentarzy. Nie macie pojęcia, jak sprawia to mi wielką radość. Bardzo Was proszę o więcej subskrypcji, lajków. To dodaje powera, chęci do tworzenia nowych czytań dla Was. Pamiętajcie, że bez Was zupełnie nic by się nie działo tutaj na moim kanale. A ja już na pewno przestałabym się rozwijać w tarocie. No dobra, ale zaczynamy. Zaczynamy. Przetasuję karty, co będzie się działo u osób spod znaku Koziorożca w sierpniu 2022. Co będzie się u Was działo, kochani, w tym czasie? No dobra. Już, dobra, no. Tak, tak. I jedziemy z tym koksem. Ja już naprawdę wcześniej tasuję te karty wszystkie, przygotowuję. Więc to tutaj co robię, to takie tylko formalność. Mam nadzieję, że pomaga po prostu. To robię dla Was, bo są osoby, które chcą widzieć, jak to się dzieje na bieżąco. Nawet pokażę tutaj, jaki będzie dla Ciebie miesiąc, tak? Sierpień. Czwórka kielichów. Czwórka kielichów. Taki będzie dla Ciebie sierpień, koziorożcu. To jest taka, wiecie co? Tak światło odbija, ale w tym tarocie to wygląda tak. Dwóch mężczyzn, którzy jeden ogląda telewizor, drugi patrzy na komórkę, jakieś napoje i nudy, smuty, ciastka porozkładane. No, powiem Wam, że takie niedocenienie tego, co tutaj się ma, co się ma i taki miesiąc ma być, taki nijaki. Zobaczę, o co tu chodzi. To taka wysiadówa.
A z drugiej strony pójście za gwiazdą. Obmyślanie może, jak to zrobić, żeby wreszcie spełniały się marzenia. Może będziecie myśleć długodystansowo. Chodzi o to, że no, długofalowe plany pójdą. Tutaj w waszych głowach się będą rodziły, bo może będziecie mieć dosyć tej wysiadówy, tego siedzenia i tego, że się nic koło was nie będzie działo. No zobaczymy. Czy spełnią się wasze oczekiwania w sierpniu? Ciężko powiedzieć. Mamy tutaj kartę sądu ostatecznego, więc to jest takie rozmyślanie, analiza swojego życia. Może macie taki czas właśnie w tym sierpniu, żeby się nie spieszyć i po prostu przeanalizować wszystko za i przeciw. Jeżeli potrzebujecie zmian, to dążcie do tych zmian, czyli co? Nudzisz się w swoim małżeństwie, zmień coś w tym małżeństwie albo odchodzisz. Jeżeli w pracy nie idzie ci nic, no, to zmieniasz tą pracę, tak? Nie czekasz, aż cię zwolnią. Takie weź swoje życie, no, w swoje ręce. A może myślisz nad nową szkołą? A może masz poprawkę, masz jakiś egzamin? Nie wiem, w tym sierpniu... Ten sierpień taki jest. <laughs> No dobra, potem sobie dopowiemy. Co cię ucieszy? O, kochankowie? No proszę. No, <clears throat> może wyjdziesz za mąż w tym miesiącu, a może w stałych związkach znowu coś, ogień zapłonie. Dla jeszcze innych to wybory, czy zostać w związku, czy pozostać, czy iść zupełnie w inną drogą. Więc zobaczcie, jak ten sąd ostateczny tutaj właśnie też pokazuje to, obudź się i zmień coś w swoim życiu.
I będziesz to robić. Jeżeli chodzi o pracę, no to równie dobrze może być jakaś współpraca między małżonkami. Mają firmę swoją, tak? Jeżeli nie, to ten wybór, czy zostać gdzie jestem, czy odejść i zbudować coś nowego. Naprawdę decydujcie sami i kierujcie się swoim sercem. Co cię zasmuci? Co cię zasmuci? Dziesiątka mieczy. Nie, to nie jest dziesiątka mieczy. Princess. Czyli co? Analiza. Coś ci nie pójdzie w miłości. Coś ci nie pójdzie w miłości, czy nie pójdzie? Zasmuci się to, że to, co będziesz chciał osiągnąć, czy chciała osiągnąć, nie pójdzie tak, jak ty będziesz tego pragnąć. Nie będzie to miało takiego dużego efektu, jak by ci się miało wydawać. No dobra, zobaczymy, o co tutaj konkretnie chodzi. Ja sobie jeszcze przetasuję oczywiście karty dla osób spod znaku koziorożca. Dla osób spod znaku koziorożca na sierpień 2022. I dobra, jedziemy. No proszę, królowa mieczy. Czyli to jest ta właśnie analiza, takie logiczne myślenie, takie odcięcie to, co nie służy, by zostało to dobre, to, co sprzyja ci, gdzie czujesz się dobrze i chcesz to dalej mieć przy sobie, czy kogoś mieć przy sobie. <clears throat> Więc co dalej? Jakie zamiary tutaj przyjdą? Widzę tutaj naukę jeszcze.
Doskonalenie siebie, głoszenie innym, może ty będziesz uczyć kogoś, ktoś ciebie. Zależy, w jakiej jesteś sytuacji. <clears throat> I zobacz, i masz tutaj właśnie tą wiarę. Wiara również mówi o nauce. Wiara mówi również o rozstaniach i o związkach, gdzie może wiele koziorożców będzie chciało wziąć ślub. <clears throat> A może to chrzciny, a może zostaniesz zaproszony na taką uroczystość. Więc u każdego zupełnie co innego będą znaczyły te karty, więc to będzie taki lajcik. Co cię ucieszy? No proszę. Marzenia się spełnią. Pomalutku będziesz jakby realizować swoje cele. Masz tutaj coś w głowie, coś nowego, co spowoduje, że zaczniesz zarabiać kasę. Może to będzie wspólny interes rzeczywiście? W jakimś związku koziorożca z kimś jeszcze, z królem denarów. To może być twój mąż, <laughs> który, dajmy na to, utrzymuje rodzinę, ale tobie to jest mało i chcesz podążyć też swoją drogą, chcesz również poczuć, że tą kasę to też zarabiasz. I realizować będziesz chciała jakieś swoje cele, nowe projekty. Może podzielisz się i zaczniecie razem współdziałać. A co cię zasmuci? Zobaczcie, i sąd ostateczny. Sąd ostateczny. Znowu. I as denarów. Tutaj bardzo... Co cię zasmuci? Tu widzę jakąś stratę, tęsknotę. Może ten cel tak szybko nie osiągniesz jeszcze w tym sierpniu.
To może być tęsknota za kimś. To może być, możesz myśleć również o tym, że ten projekt jeszcze tak szybko się nie może zrealizować. No ale dopiero zaczynasz, więc jeden miesiąc na coś większego to jest za mało. No właśnie mówię, że to jest taki zawód, że chciałoby się coś osiągnąć. Masz opiekę sił wyższych na pewno. Wszystko idzie ku dobremu, tylko jesteś jakby w gorącej wodzie kąpany czy kąpana i chcesz realizować te swoje marzenia już teraz, w tej sekundzie. Jednak musisz zanim będziesz mógł osiągać te swoje nowe cele, możliwości, musisz najpierw posprzątać w swoim życiu i wyrzucić to, co nie służy, tak jak te kartki. I dopiero jak już wyleczysz się z tych traum, z tego wszystkiego, co cię dołuje, wtedy będziesz mógł, czy będziesz mogła zaczynać wszystko od początku. No dobrze, kochani, zobaczymy teraz każdy tydzień w miesiąca sierpnia, jak Wam się rozłoży ten tydzień, miesiąc, przepraszam, w tygodniach. W sierpniu 2022 roku u koziorożców. Pierwszy tydzień, drugi tydzień, trzeci tydzień i czwarty tydzień. Zobaczcie, mam wrażenie, że dopiero w czwartym tygodniu tak naprawdę coś się zacznie rozkręcać. A dlaczego? Pierwszy tydzień macie tutaj rycerza mieczy, więc to jest energia powietrza, to jest to, co jest w twojej głowie. Chcesz szybko osiągnąć swój cel. Chcesz, nie patrzysz na nic, na nikogo, nie słuchasz nikogo, nie będziesz słuchać nikogo. Ja sobie to dopowiem od razu. O co tutaj chodzi w tym pierwszym tygodniu? Mamy trójkę kielichów.
Wiecie, jaki będzie pierwszy tydzień? <laughs> Owszem, będziesz chcieć realizować coś szybciutko. Coś tam w głowie ci, przez internet podejrzewam, może pracujesz właśnie przez internet. I co? I tutaj widzę przerwę. W pierwszy tydzień nie... A dlaczego? Ponieważ tutaj widzę spotkania wśród przyjaciół. Może organizujesz te spotkania, może ktoś cię zaprosi. I tu słońce, słuchajcie, no piękny tydzień. Właściwie to zapomnisz jakby o realizowaniu swoich celów. To jest sierpień. Miesiąc słońca, gorąco, słuchajcie, zresztą cały czas jest gorąco. To może być powód, że po prostu staniesz i nie pójdziesz do przodu. O cokolwiek nie pytasz, więc ten pierwszy tydzień to taki będzie wśród znajomych, przyjaciół. Będziesz się dobrze bawić w swoim towarzystwie. No dobra, drugi tydzień. Mamy tutaj króla mieczy. Może tutaj chodzi o jakąś sytuację urzędową, o podpisywanie czegoś. Ach, no i zmęczenie. Może dla jednych zmęczenie sytuacją jakąś tam, gdzie no... Czekajcie, jeszcze zobaczę. I znowu czwórka kielichów. Ja cię pierniczę, no. <laughs> Już w trzeciej talii widzę tą kartę. Drugi raz, dobrze mówię? No tu jako energia miesiąca. Czwórka była. Tutaj jest też czwórka. To jest dwa razy ja. No dobra, wiecie co myślę? Że odpoczywając, myślisz o realizacji czegoś. Myślę, że ciężko. Tutaj w nocy myślisz nad tym, a w dzień myślisz również o, nie wiem, masz jakiś problem. Myślisz, że ten problem w ogóle jakby jest nie do ogarnięcia.
Myślisz na wszelkie sposoby, jak, nie wiem, podpisać jakąś umowę, a może jakieś pismo do ciebie przyjdzie i teraz się głowisz, co z tym fantem zrobić. Jesteś po przejściach, po jakichś ciężkich przejściach i myślisz, że nie wygrasz z czymś, z kimś, nie wiem. Ta karta jednak mówi, że możesz się mylić i wszystko układa się po twojej myśli, tylko właśnie to takie rozkminianie, to takie zniechęcenie bardzo jakby powodowało to, że widzisz siebie na pozycji przegranej. Ten drugi tydzień nie jest zbyt fajny. Trzeci tydzień u Koziorożca. Tutaj albo ty będziesz komuś coś wykładał, albo ty będziesz się uczył, chodził na jakieś, nie wiem, kursy. Piątka. Ten buław. No i tutaj jest jakiś... Widzę tutaj kłótnię. Jakiś trójkąt, kłótnia, kochankowie i głupiec. Więc z jednej strony może być walka o stołek, <laughs> o pozycję społeczną. A z innej strony znowu jakieś zdrady i rozstania i pójście nową drogą. Więc pamiętajcie, że to są nowe, to są czytania ogólne i nie będą z każdym rezonowały. Pamiętajcie o tym. I co? No i czwarty tydzień. Mamy tutaj kielich, mamy asa kielichów. As kielichów mówi o nowej miłości, o nowym przedsięwzięciu. As kielichów to jest dużo przyjaźni. On w ogóle w sobie ma wiele emocji, ten kielich. I tak naprawdę nie wiem, co przeważy u ciebie. Bo to nie musi być, nie musi chodzić tylko o miłość. Bo możesz się na przykład pogodzić z kimś. To może być dobry moment na właśnie taką sytuację.
To jest po prostu szansa na coś nowego. A czy ty tą szansę wykorzystasz, to już naprawdę od ciebie będzie zależało. Tutaj znowu mamy <laughs> asa mieczy. Dobra, a co dalej? Czyli co? Rydwan i dwójka denarów. Myślę, że jeżeli chodzi o sprawy zawodowe, pójdą bardzo szybko, w dobrym kierunku. Tutaj będzie realizacja planów, tutaj będzie inwestycja, tutaj będzie po prostu będziesz odcinać to, co nie służyło do tej pory. Zmiana może projektu. To jest takie odcięcie od starego. I pójdziesz bardzo szybko, nie będziesz wiedział, co tak naprawdę wybrać. W pracy dużo możliwości. Jeżeli chodzi o miłości, to widzę odcięcie i podążenie w nową drogę. Jednak wybór naprawdę należy tylko i wyłącznie do ciebie. Koziorożcu. Dobrze, jaka jest rada dla ciebie na miesiąc sierpień 2022? Rada dla koziorożca na sierpień 2022 roku. Rada, rada. <laughs> Nie wierzę. Czwarta. Nie wiem już, która karta, ale znowu czwórka kielichów. Czwórka kielichów jako rada. Czwórka kielichów, słuchaj, ewidentnie tutaj coś jest na rzeczy. Naprawdę. Ta karta radzi, byś docenił, czy doceniła to, co masz. Pewnie niedługo odzyskasz chęć do życia. Nie wiem, co cię tak dołuje, o czym tak myślisz, czego pragniesz. Ta karta radzi, byś poszukał, czy poszukała swojej drogi, może nowej drogi.
Chodzi o to, byś poczuł, że życie ma sens i byś zrobił czy zrobiła wszystko, by właśnie poczuć tą chęć do życia. No dobrze. A teraz zobaczymy, co powiedzą opiekuńcze karty dla Ciebie, Koziorożcu, na sierpień 2022. Co tutaj, jaka karta do Ciebie przyjdzie? Masz prawo mieć odmienne stanowisko. Czasami bierność jest najlepszym ze wszystkich działań. No proszę, oczekiwanie. Chyba masz ten miesiąc taki właśnie na rozmyślanie nad tym, co było w Twoim życiu, jest. A żeby było lepiej, to właśnie ten sąd ostateczny mówi, byś się obudził i zaczął działać, ale póki co to na razie musisz sobie poukładać wszystko w głowie, rozmyślać nad tym, co ci służy, co nie służy. Tutaj to czytanie naprawdę wciąż się kręci wokół jednego, żeby poukładać w sobie wszystko to, co burzy twój spokój, tak naprawdę. I nie potrafisz jakby pójść do przodu. Tutaj jest ten miesiąc na sprzątanie. Takie mam odczucia. Dobrze, kochani, mam nadzieję, że to czytanko Wam się podobało. Oczywiście bardzo proszę o subskrypcję, komentarze i lajki. I do następnego razu. Trzymajcie się, pa!